Jak powiesz po angielsku, odkurzam raz w tygodniu, myję zęby dwa razy dziennie? How often do you? Jak często ty coś robisz? Once, jeden raz. Twice, dwa razy. Three times, trzy razy. Four times, cztery razy. Five times, pięć razy. I tak dalej. Potem już dodajemy times, razy. Everyday activities, codzienne czynności. Once a day, jeden raz dziennie. Once a week, jeden raz w tygodniu. Once a month, jeden raz w miesiącu. Once a year, jeden raz w roku. Everyday activities. Have breakfast, have breakfast. Jeść śniadanie. Have breakfast. How often do you have breakfast? Jak często jesz śniadanie? I have breakfast once a day. Jem śniadanie jeden raz dziennie. Brush your hair, brush your hair. Czesać włosy szczotką. Comb your hair, comb your hair. Czesać włosy grzebieniem. Brush your hair. How often do you brush your hair or comb your hair? Jak często czeszesz szczotką lub grzebieniem swoje włosy? I brush or I comb my hair once a day. Czeszę moje włosy szczotką lub grzebieniem jeden raz dziennie. Twice a or per, dwa razy na. Twice a day, dwa razy na dzień. Twice a week, dwa razy w tygodniu. Twice a month, dwa razy w miesiącu. Twice a year, dwa razy w roku. Brush your teeth, brush your teeth, myć zęby. Brush your teeth. How often do you brush your teeth? Jak często myjesz, szczotkujesz swoje zęby? I brush my teeth twice a day. Myję zęby dwa razy dziennie. Three times a or per, trzy razy na. Three times a day, trzy razy na dzień. Three times a week, trzy razy w tygodniu. Three times a month, trzy razy w miesiącu. Three times a year, trzy razy w roku. Have a bath po brytyjsku or take a bath po amerykańsku, brać kąpiel w wannie.
Have a bath, take a bath. How often do you have a bath? How often do you take a bath? Jak często bierzesz kąpiel w wannie? I have a bath 3 times a week or I take a bath 3 times a week. Biorę kąpiel w wannie 3 razy w tygodniu. Have a shower po brytyjsku or take a shower po amerykańsku. Brać prysznic. Have a shower or take a shower. How often do you have a shower? How often do you take a shower? Jak często bierzesz prysznic? I have a shower or I take a shower 3 times a week. Biorę prysznic 3 razy w tygodniu. Four times a or per, 4 razy na. Four times a day, 4 razy na dzień. Four times a week, 4 razy w tygodniu. Four times a month, 4 razy w miesiącu. Four times a year, 4 razy w roku. Drink tea, drink tea, pić herbatę. How often do you drink tea? Jak często pijesz herbatę? I drink tea 4 times a day. Piję herbatę 4 razy dziennie. Five times a or per, 5 razy na. Five times a day, 5 razy dziennie. Five times a week, 5 razy w tygodniu. Five times a month, 5 razy w miesiącu. Five times a year, 5 razy w roku. Wash your hair, wash your hair, myć włosy. Wash your hair. How often do you wash your hair? Jak często myjesz włosy? I wash my hair 5 times a week. Myję włosy 5 razy w tygodniu. Dry your hair, dry your hair, suszyć włosy. Dry your hair. How often do you dry your hair? Jak często suszysz włosy? I dry my hair 5 times a week. Suszę włosy 5 razy w tygodniu. Go to work, go to work. Iść do pracy.
Go to work. How often do you go to work? Jak często chodzisz do pracy? I go to work 5 times a week. Chodzę do pracy 5 razy w tygodniu. Go to school, go to school. Iść do szkoły. Go to school. How often do you go to school? Jak często chodzisz do szkoły? I go to school 5 times a week. Chodzę do szkoły 5 razy w tygodniu. Six times a or per, 6 razy. Six times a day, 6 razy dziennie. Six times a week, 6 razy w tygodniu. Six times a month, 6 razy w miesiącu. Six times a year, 6 razy w roku. Learn English. How often do you learn English? Jak często uczysz się języka angielskiego? I learn English 6 times a week. Uczę się angielskiego 6 razy w tygodniu. Chores. Obowiązki domowe. Take out the rubbish po brytyjsku, take out the trash po amerykańsku, wynosić śmieci. Take out the rubbish. How often do you take out the rubbish? Jak często wynosisz śmieci? I take out the rubbish once a day. Wyrzucam śmieci raz dziennie. Water the plants. Water the plants. Podlewać rośliny. Water the plants. How often do you water the plants? Jak często podlewasz rośliny? I water the plants once a day. Podlewam rośliny jeden raz dziennie. Do the vacuuming or vacuum. Odkurzać odkurzaczem. Do the vacuuming or vacuum. How often do you do the vacuuming? How often do you vacuum? Jak często odkurzasz odkurzaczem? I do the vacuuming once a week. I vacuum once a week. Odkurzam raz w tygodniu. Do the washing. Do the laundry. Robić pranie. Do the washing. How often do you do the washing? Jak często robisz pranie? I do the washing once a week. Robię pranie raz w tygodniu. Go shopping. Go shopping. Iść na zakupy. Go shopping. How often do you go shopping? Jak często chodzisz na zakupy? I go shopping twice a week. Chodzę na zakupy 2 razy w tygodniu. Do the shopping. Do the shopping. Robić zakupy. Do the shopping. How often do you do the shopping? Jak często robisz zakupy? I do the shopping 3 times a week. Robię zakupy 3 razy w tygodniu.
Wash up, do the washing up, do the dishes, wash the dishes. Zmywać naczynia. Do the washing up. How often do you do the washing up? Jak często zmywasz naczynia? I do the washing up twice a day. Zmywam naczynia dwa razy dziennie. Load the dishwasher, load the dishwasher. Załadować zmywarkę, powkładać naczynia do zmywarki. Load the dishwasher. How often do you load the dishwasher? Jak często załadowujesz zmywarkę? I load the dishwasher once a day. Załadowuję zmywarkę jeden raz dziennie. Empty the dishwasher, empty the dishwasher. Opróżniać zmywarkę, wyjmować naczynia ze zmywarki. Empty the dishwasher. How often do you empty the dishwasher? Jak często opróżniasz zmywarkę? I empty the dishwasher once a day. Opróżniam zmywarkę raz dziennie. Dust furniture, dust furniture. Odkurzyć meble, pościerać kurze z mebli. Dust furniture. How often do you dust furniture? Jak często odkurzasz meble? I dust furniture 4 times a month. Odkurzam meble 4 razy w miesiącu. Make breakfast, make breakfast. Robić śniadanie. Make breakfast. How often do you make breakfast? Jak często robisz śniadanie? I make breakfast once a day. Robię śniadanie jeden raz dziennie. Cook lunch, cook lunch. Ugotować obiad. Cook lunch. How often do you cook lunch? Jak często gotujesz obiad? I cook lunch 4 times a week. Gotuję obiad 4 razy w tygodniu. Peel potatoes, peel potatoes. Obrać ziemniaki. Peel potatoes. How often do you peel potatoes? Jak często obierasz ziemniaki? I peel potatoes 5 times a week. Obieram ziemniaki 5 razy w tygodniu. Do the ironing. Prasować. Iron. Iron clothes. Prasować ubrania. Do the ironing. How often do you do the ironing? Jak często prasujesz? I do the ironing 6 times a month. Prasuję 6 razy w miesiącu. Mop the floors, mop the floors. Zmywać podłogi.
Mop the floors. How often do you mop the floors? Jak często zmywasz podłogi? I mop the floors 8 times a month. Zmywam podłogi 8 razy w miesiącu. Sweep the floors, sweep the floors. Zamiatać podłogi. Sweep up, sweep up. Pozamiatać. Sweep the floors. How often do you sweep the floors? Jak często zamiatasz podłogi? I sweep the floors 10 times a month. Zamiatam podłogi 10 razy w miesiącu. Clean windows, clean windows. Myć okna. Clean windows. How often do you clean windows? Jak często myjesz okna? I clean windows twice a year. Myję okna 2 razy w roku. Change bed linen, change bedclothes. Zmieniać pościel. Change bed linen. How often do you change bed linen? Jak często zmieniasz pościel? I change bed linen twice a month. Zmieniam pościel 2 razy w miesiącu. Make the bed, make the bed. Pościelić łóżko. Make the bed. How often do you make the bed? Jak często ścielisz łóżko? I make the bed once a day. Ścielę łóżko raz dziennie. Set the table or lay the table. Nakrywać do stołu. Set the table or lay the table. How often do you set the table? Jak często nakrywasz do stołu? I set the table 7 times a week. Nakrywam do stołu 7 razy w tygodniu. Walk the dog, walk the dog. Wyprowadzać psa. Walk the dog. How often do you walk the dog? Jak często wyprowadzasz psa? I walk the dog 4 times a day. Wyprowadzam psa 4 razy dziennie. Do the cleaning, clean, tidy or tidy up. Sprzątać, robić porządki. Do the cleaning. How often do you do the cleaning? Jak często robisz porządki, sprzątasz? I do the cleaning 4 times a month. Sprzątam 4 razy w miesiącu. Clean one's room, tidy one's room. Sprzątać swój pokój. Clean one's room. How often do you clean your room? Jak często sprzątasz twój pokój? I clean my room once a week. Sprzątam mój pokój jeden raz dziennie.
Leisure activities, zajęcia w czasie wolnym. Go to the theater, go to the theater, chodzić do teatru. Go to the theater. How often do you go to the theater? Jak często chodzisz do teatru? I go to the theater twice a year. Chodzę do teatru dwa razy w roku. Go to the cinema, go to the cinema. Chodzić do kina. How often do you go to the cinema? Jak często chodzisz do kina? I go to the cinema 5 times a year. Chodzę do kina 5 razy w roku. Go for a walk, go for a walk. Pójść na spacer. Go for a walk. How often do you go for a walk? Jak często chodzisz na spacer? I go for a walk once a day. Chodzę na spacer jeden raz dziennie. Go swimming. Go for a swim. Pójść popływać. Go swimming. How often do you go swimming? Jak często chodzisz popływać? I go swimming 8 times a month. Chodzę popływać 8 razy w miesiącu. Ride a bike. Cycle. Jeździć na rowerze. Ride a bike. How often do you ride a bike? Jak często jeździsz na rowerze? I ride a bike twice a week. Jeżdżę na rowerze 2 razy w tygodniu. Do sport po brytyjsku, do sports po amerykańsku. Uprawiać sport. Do sport. How often do you do sport? Jak często uprawiasz sport? I do sport 5 times a week. Uprawiam sport 5 razy w tygodniu. Work out at the gym. Work out at the gym. Ćwiczyć na siłowni. Work out at the gym. How often do you work out at the gym? Jak często ćwiczysz na siłowni? I work out at the gym twice a week. Ćwiczę na siłowni 2 razy w tygodniu. Read a book. Read a book. Czytać książkę. Read a book. How often do you read a book? Jak często czytasz książkę? I read a book 7 times a month. Czytam książkę 7 razy w miesiącu.
Watch TV, watch television. Oglądać telewizję. Watch TV. How often do you watch TV? Jak często oglądasz telewizję? I watch TV 4 times a week. Oglądam telewizję 4 razy w tygodniu. Play board games. Play board games. Grać w gry planszowe. Play board games. How often do you play board games? Jak często grasz w gry planszowe? I play board games twice a month. Gram w gry planszowe 2 razy w miesiącu. Play computer games. Play computer games. Grać w gry komputerowe. Play computer games. How often do you play computer games? Jak często grasz w gry komputerowe? I play computer games 10 times a month. Gram w gry komputerowe 10 razy w miesiącu. Surf the internet. Surf the net. Przeglądać internet, surfować po internecie. Surf the internet. How often do you surf the internet? Jak często przeglądasz internet? I surf the internet twice a day. Przeglądam internet 2 razy dziennie. Play the guitar. Play the guitar. Grać na gitarze. Po amerykańsku bez the. Play guitar. Play the guitar. How often do you play the guitar? Jak często grasz na gitarze? I play the guitar 4 times a month. Gram na gitarze 4 razy w miesiącu. Sing a song. Sing a song. Śpiewać piosenkę. Sing a song. How often do you sing a song? Jak często śpiewasz piosenkę? I sing a song once a day. Śpiewam piosenkę jeden raz dziennie. Paint. Paint. Malować. How often do you paint? Jak często malujesz? I paint twice a month. Maluję 2 razy w miesiącu. Draw. Draw. Rysować. How often do you draw? Jak często rysujesz? I draw 5 times a month. Rysuję 5 razy w miesiącu. Take photos. Take pictures. Snap. Robić zdjęcia.
How often do you take photos? Jak często robisz zdjęcia? I take photos 3 times a week. Robię zdjęcia 3 razy w tygodniu. Dance, dance, tańczyć. Dance. How often do you dance? Jak często tańczysz? I dance 9 times a year. Tańczę 9 razy w roku. Travel, travel, podróżować. Travel. How often do you travel? Jak często podróżujesz? I travel twice a year. Podróżuję 2 razy w roku. Listen to music, listen to music, słuchać muzyki. Listen to music. How often do you listen to music? Jak często słuchasz muzyki? I listen to music once a day. Słucham muzyki jeden raz dziennie. Give a party, throw a party. Zorganizować przyjęcie. Give a party. How often do you give a party? Jak często organizujesz imprezę? I give a party once a year. Organizuję imprezę jeden raz w roku. Bake a cake. Bake a cake. Piec ciasto. Bake a cake. How often do you bake a cake? Jak często pieczesz ciasto? I bake a cake 6 times a year. Piekę ciasto 6 razy w roku. Hang out with somebody. Hang out with friends. Spędzać czas z przyjaciółmi. Hang out with family. Spędzać czas z rodziną. Hang out with friends. How often do you hang out with friends? Jak często spędzasz czas z przyjaciółmi? I hang out with friends once a week. Spędzam czas z przyjaciółmi raz w tygodniu. Learn English online with us. Ucz się z nami angielskiego online. Jeśli filmik Ci się podobał, polub go, podziel się nim ze znajomymi i zasubskrybuj nasz kanał, aby oglądać wszystkie odcinki, nie przegapić ani jednego. Zapraszamy Cię również na kursy języka angielskiego online. Szczegóły znajdziesz w opisie. Dziękujemy za oglądanie.